してしまうのですか？笑われるのは怖いのですか？誰にも会いたくないのですか？それ本当ですか？
Hej, witam Was w kolejnym filmiku, a dzisiaj dzień historyczny, bardzo wyjątkowy i nietypowy i ten dzień zmieni wasze życie. Albowiem dzisiejszego wieczoru spędzicie jakieś, bo ja wiem, maksimum 10 minut na oglądaniu mnie, jak śmieję się sama z siebie. A tak konkretnie ze starej samej siebie. Tyle youtuberów już nakręciło filmiki, jak się śmieje ze swoich starych filmików, jak wspominają z łezką w oku, jacy oni nie byli uroczy na samym początku, jak to wszystko było niewinne. Tak, to jest ten moment w mojej karierze. Właśnie się zastanowiłam nad słowem kariera. Jest jedna rzecz, którą chciałam zrobić od samiusieńkiego początku, publikując mój pierwszy filmik. Że za parę lat będę reagować do tego filmiku. I to się właśnie teraz dzieje. I nie sądzę, żebym ominęła tutaj cringe'a, bo będzie duży cringe, więc I'm ready.
Cześć, jestem Kinga, mówią na mnie Rich, a to jest mój blog.
Właśnie minęło 7 sekund, już mi się odechciało całego nagrywania. Co ja mam ze swoim głosem? Co się z nim stało? Było takie... Ten głos był taki niewinny, był taki... Ja pamiętam do dzisiaj, że miałam ten głos tak ściśnięty, nie wiedziałam, co ja właściwie robię przed tą kamerą i jak ja powinnam reagować i jak powinnam w ogóle mówić, jaka powinna być tonacja, ja nic nie wiedziałam. Tak, i to bardzo, bardzo utalentowane intro. Ciągle siedziałam tak. Wyobraźcie sobie, żebym teraz siedziała tak. I tak cały czas mówiła. <laughs> Masakra. Pamiętam, że jak zaczynałam to nagrywanie tego pierwszego filmiku, to się wzorowałam na tej, jak jej było, Boże, Agata Szczurek, czy coś takiego, że ona się Szczurek nazywała, ja się strasznie na nią kreowałam wtedy, te włosy tak specjalnie tak sobie tak wyprostowałam, tak sobie ja dawałam, o, i byłam tak.
Moje hobby z kolei, fotografia.
Fotografia. Nie wiem, że swojej przyszłości.
Wiążę z tym swoją przyszłość i w ogóle.
Jezu, ten cringe! Ja tego nie mogę oglądać. To jest straszne. Nie, ja nie wiem, jak ja mogłam w ogóle to edytować. Chociaż też z tą edycją wtedy w tym pierwszym filmiku była masakra, bo cały czas mi siadał Movie Maker, miałam starego laptopa, ciągle mi się wyłączało, za każdym razem musiałam zapisywać, żeby mi to nie przepadło. To była masakra, dlatego potem przez 6 miesięcy nie nagrywałam nic, bo to była katorga.
Teraz dostałam na urodziny lustrzankę Canona K, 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 la, la, la.
Przejdźmy do następnego filmiku. Nawet ten pierwszy filmik jakoś już łatwiej się nagrywało niż ten drugi, bo ten drugi to była masakra, bo po pierwsze nagrywałam go na szybko, tak na spontanie totalnie stwierdziłam, a zrobię sweater weather, tak. No tak po prostu. Siadłam sobie, położyłam aparat i mówiłam. Tylko że ja to... No.
Hejka ludzie, tutaj z tej strony Rich.
Te kreski.
Ostatnio jest mi z tym strasznie źle.
To aktorstwo. To aktorstwo. To jest kunszt. To jest kunszt. Śmiesznie teraz wyglądałam.
Powróciłam i postaram się to wszystko naprawić. Jeśli mnie jeszcze nie znacie, to zapraszam do pierwszego filmiku, gdzie troszeczkę się nagadałam, więc...
Jak do tego momentu ja to mówiłam wszystko na jednym wdechu. Autentycznie, to było wszystko na jednym wdechu. To całe te 27 sekund to było praktycznie na jednym wdechu. Ja praktycznie nie wzięłam oddechu. To było straszne. Ja mówiłam i ja się czułam, jakbym miała zaraz zemdleć, bo jednak te 6 miesięcy nienagrywania to jednak jest ta przerwa i to była masakra. Bo tak mówiłam i tak mówiłam, żeby tylko mówić, cały czas mówić, nie brać oddechu, co tam, jedziemy dalej, nie? I tak się jeszcze do tego stresowałam. Cały czas się patrzyłam w ten ekranik jak teraz. I to jest jeszcze gorsze niż ten pierwszy. Ta obudowa.
Okej, pierwsze pytanie. Ulubiony zapach świeczki.
Spokojnie, mnie się bardzo podobała.
Odpowiedź jest dla mnie banan. Czekoladę piję najrzadziej.
Kakao. Teraz przejdziemy do filmiku, za który się chyba, no może nie najbardziej, ale bardzo się go wstydzę do dzisiaj i nie bardzo chcę, żeby ktokolwiek zobaczył ten filmik. Ale pewnie i tak teraz zobaczycie. Ale co mi tam, od razu wam mówię, że się za niego wstydzę i to, co ja tam wygaduję, właściwie jak, to tak, wstydzę się tego bardzo.
Ohayo, gozaimashita, watashi wa Rich.
Jak ja tak, o Jezu, cringe.
Nie pomyliliście kanału, ciągle jestem tą samą Rich i tak jakby jest trochę wcześniej, więc mam dziwny głos, więc...
Jezu, jak ja to mówiłam, tą kwestię, to ja byłam taka sztuczna. Wiedziałam, że to wygląda wszystko sztucznie, ale stwierdziłam, nie, fajny tekścik, fajny tekścik, gitara siema.
Aha, no tak.
Aha, no tak. O, zabijcie mnie.
Otaku to jest osoba, która się interesuje japońską kulturą i wszystko, co jest
Jezu, ale to w jaki sposób ja mówię, to jest straszne.
Tym związane.
Ja nie jestem ani trochę tutaj naturalna, ja jestem taka tutaj podrabiana, tak nie wiem, tak mówię, jak teraz to oglądam, to mnie się wydaje, że to w ogóle nie jestem ja. Jak ja mogłam powiedzieć ohayo gozaimashita? Jak ja mogłam powiedzieć ohayo gozaimashita? Gozaimashita, gozaimashita. Nawet nie sprawdziłam, jak to się mówi. Już wtedy uważałam, że umiem się przywitać po japońsku, nawet tego nie potrafiłam, więc...
Hej ludziska, z tej strony Rich. Nie wyszło jak zwykle. Nie będę tego nagrywał po raz 50.
W ogóle dziwnie wyglądam bez okularów. Do dzisiaj pamiętam. Do dzisiaj pamiętam, jak kolekcjonowałam na swoim iPhone'ie wszystkie screeny, gdzie jakiś tam idol mnie zauważył, że w sensie coś tam mi polajkował, czy coś tego typu. Ja to miałam wszystko zapisane w telefonie. Jak ja se to dzisiaj przypomnę. A może ja dorosłam? Bardzo prawdopodobne. Jednak pomyśleć, że ja miałam tyle miejsca na tym iPhone'ie, że ja mogłam pozapisywać tyle pierdół na tym telefonie, potrafiłam mieć tyle aplikacji i jakoś nie czułam tego, że mam zawalony telefon. To jest niesamowite. Powoli się kończy era moich cringe'owych filmików, ale coś tu może jeszcze znajdę. Pamiętam, jak zrobiłam po raz pierwszy sama swoje intro, swoje pierwsze intro i to było żałosne. <laughs> Zrobiłam go chyba w najprostszy sposób, jaki się da. Czy ja pamiętam jaki? Nie powiem wam tej receptury. Nie, nie, nie. To jest bardzo tajemna receptura, rozumiecie? No, to jest... No. <laughs>
Yeah. Okay. 나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어.
Nie wiem czemu. <laughs> Pod tym względem się w ogóle nie zmieniłam.
Szczęśliwego nowego roku i oto pierwszy filmik w 2015 roku.
W ogóle jak ja tu wyglądam?
Wszyscy świętują, otwierają. Ten filmik będzie pod tytułem Luźne gadanie, więc chyba mało kto to obejrzy, bo jak luźno gadam, to nikt tego nie ogląda.
To jest prawda.
Bo jaki jest sens słuchać mnie?
To też jest do dzisiaj prawda.
Czego jeszcze?
<laughs> To też jest prawda.
Jeszcze się dokrasza.
Nie rozumiem, czemu ja tutaj wplotłam temat mojego starego crusha. Nie wiem, dlaczego ja to tutaj mówię. Nie powinnam o tym tutaj <laughs> mówić, a ja to mówiłam.
Jak dobrze, że wtedy tak mało osób mnie znało, no. Praktycznie nikt mnie nie znał.
Bo za niedługo dochodzimy z Kate do 100 subskrypcji i dlatego that's what she said.
Już wtedy! Już wtedy! Już wtedy było! Już wtedy! Dobra, przepraszam. Cringe. No.
No.
Gdzie ja mam te brwi tutaj?
Jakbym miał...
Moje brwi wyglądają jak odwrócone logo Nike. <laughs> Nie powinnam tak mówić. I tutaj się kończy era moich cringe'owych filmików. Teraz będą mniej cringe'owe, ale dalej cringe'owe. Od czego by tu zacząć? <laughs> iPhone zawiódł, co jest na moim telefonie. To jest najpopularniejszy filmik na moim kanale i nie powiem, żebym się z tego powodu cieszyła, bo jest on totalnym niewypałem i to przyznaję bez bicia. 92 tysiące, no prawie 93 tysiące wyświetleń. Tak, nie jestem z tego powodu dumna, ani nie chciałabym, żeby tak pozostało, więc mam nadzieję, że będą jakieś filmiki, które będą bardziej popularne od tego. Dlaczego?
Wyglądam dosłownie tak samo, jestem ubrana tak samo, jestem pomalowana tak samo, mam taką fryzurę jak tak samo. Zaraz co?
Przepraszam.
Po tym, jak nagram ulubieńców sierpnia. Stwierdziłam, hej!
I ta zmiana kadru, <laughs> o co chodzi w ogóle? Ja tutaj pół filmiku, dosłownie pół filmiku nawijam o sprawach technicznych, chociaż raz, że się na tym nie znam, dwa, że za wiele jeszcze nie wiedziałam, a trzy, że i tak się mylę w paru kwestiach. Masakra, jeszcze ktoś to ogląda jako jedyny filmik na moim kanale i co on sobie pomyśli, w ogóle się nie znam, nie oglądam i dalej. To jest... Najlepiej bym go usunęła, ale zaraz by było drama, że dlaczego ja ten filmik usunęłam, że chcę, nie wiem, złej intencji czy coś takiego. Ja pół filmiku nawijam o tym, jak są zaokrąglone boki, że jak spada, to że na róg, że aparat jest genialny, jest wyśmienity, przednia kamerka, no po prostu cud miód maliny, jakie to biały, że bardzo ładny wygląd, że wielkość bardzo dobra, że przyciski świetne, że obudowę przeźroczystą kupiłam, że akurat ma wejście na przyciski. Jestem tak niezadowolona z tego filmiku. Nienawidzę go. Po prostu nienawidzę.
Cały czas troszeczkę nieprzyzwyczajona do tego teraz, jak wyglądam.
Rany boskie, jak ja wyglądam.
Znowu źle założyłam zdanie.
Ja wyglądam jak Mikołaj Kopernik. Lepiej. Wyglądam jak ten nauczyciel ze szkoły od historii. O mój Boże.
Ja cały czas tak samo normalna i tak samo zabawna.
<laughs> Przepraszam.
Witam Was wszystkich!
Pomimo tego, że czułam się naprawdę jak totalne gówno, ale ogólnie starałam się jakoś trzymać w kupie i starałam się mówić dość z sensem, chociaż to są tylko ulubieńcy, ale naprawdę nagrywanie to nawet wyglądałam całkiem nieźle.
Dzisiaj przychodzi czas na ulubieńców października, więc zapraszam do filmiku. W październiku wiele piosenek mnie zaskoczyło. Dwie piosenki z października najbardziej kojarzą mi się z tym miesiącem i są dla mnie jakby wyjątkowe. Jest to na przykład Chvrches Playing Dead. To genialna piosenka, jest już to druga piosenka, jaką odkryłam od Chvrches i jest to po prostu genialny zespół, uwielbiam go.
To muszę sobie przyznać, że całkiem nieźle wyglądałam.
Ale najlepsze tutaj jest wtrącenie o książce PewDiePie. To jest punkt kulminacyjny całego tego filmiku. <laughs> Jak się uczy języka japońskiego? Jest to filmik, który też jest dość popularny, całkiem, całkiem, chociaż też nie jest to filmik, z którego ja jestem dumna, bo ten filmik totalnie inaczej sobie zaplanowałam.
Taki właśnie kurs znalazłam, o którym już wspominałam kiedyś na Ulubieńcach.
Ten filmik miał być dobry, jeśli chodzi o organizację, o materiały, o to, co ja mówię, o to, co ja pokazuję.
3 dyszki w japońskim Egipcie. I jest to książka, która jest naprawdę blisko mojemu sercu, bo przerobiłam ją całą już ją skończyłam kilka dni temu.
Miał być genialny, miał być dobrze zrobiony. Ludzie, którzy zaczynają język japoński, mieli się wzorować na tym filmiku, mieli go obejrzeć i stwierdzić, okej, to nie jest aż takie złe.
Ten kurs jest na poziomie A0, A1, czyli od samych podstaw, czyli od nauki właśnie hiragany, katakany, to samemu przy okazji.
Jednak to nie wyszło tak, jak ja bym chciała, bo jednak ludzie znaleźli tam strasznie dużo błędów, coś tam wychwytywali mi za słówka, o wymowę i jakby automatycznie nie lubię tego filmiku.
Zaczyna się oczywiście od tych dwóch podstawowych alfabetów, które przyswoiłam wcześniej przez internet, tak jak mówiłam, więc można sobie przypomnieć, a potem jakieś tam pierwsze kontakty, jakieś tam oswojenie się.
To tak u mnie działa. Jakoś tak chciałabym go po prostu usunąć, nagrać jeszcze raz i jeszcze raz wstawić. Już bez tych błędów, żebym nie miała tego wyrzutu sumienia, że ja coś mówię tam źle i mogę kogoś wprowadzić w błąd. Pamiętam, że był taki komentarz, że ja mam źle wydrukowany znak tygodnia, w sensie, no wiecie, że jest pierwszy znak to jest osobno dla każdego dnia, a drugi znak to jest właśnie ten dzień tygodnia. No w sensie na przykład to jest poniedziałek i to jest ten znak tego tygodnia, a to jest znak dla każdego. I teraz ktoś mi mówił, że ten znak w ogóle jest źle wydrukowany i że on jest błędny, że on jest niepoprawny. Ale niestety moja drukarka nie wychwyciła wszystkich tam pojedynczych tych kreseczek i po prostu ktoś się musiał czepnąć. A nie, to jest źle. Źle postawiłaś znak. On jest źle wydrukowany. To jest w ogóle nie ten znak. I to mnie troszeczkę rozśmieszyło, że nawet sama się zaczęłam przyglądać, czy to w ogóle jest poprawnie zrobione, czy ja w ogóle dobre słowa i dobre znaki tam wychwyciłam. Tak, dosyć zabawna sytuacja.
Ale właśnie taki słownik najprostszy na świecie. Aha, no tak, rzeczywiście.
Czemu mnie takie rzeczy śmieszą?
Wszystko jest rozpisane tak samo, też sobie wszystko na kolorowo robię, bo to naprawdę mi pomaga.
Ktoś mi napisał komentarz: o mój Boże, popatrz na 10 minut 29 sekund, co tam pisze w słowniku. O, tam pisze prostytutka. Gitara się ma, dobre pomarańczowe. Słuchajcie, jest pewien poziom. Może i tam pisze prostytutka, ale co z tego? Prostytutka to nazywajmy rzeczy po imieniu, to nie jesteśmy dziećmi z gimnazjum, czy tam z podstawówki, to jest prostytutka, tam pisze prostytutka i powinna być tam prostytutka, no bo to jest słownik, tam jest każde jakieś tam słowo, mniej lub bardziej ważne, ale jest tam po prostu, więc nie wiem, no beka. No naprawdę. To było wszystko, jeśli chodzi o moje cringe'owe, moje dzieła sztuki. Naprawdę się wzruszyłam. Mam nadzieję, że filmik się podobał i Uznacie mnie za lepszą youtuberkę, bo zhejtowałam właśnie samą siebie bez jakichś większych wyrzutów sumienia. Chociaż bardzo chętnie bym parę filmików usunęła z tego portalu społecznościowego, ale tego nie zrobię. Dzięki za obejrzenie, liczę na łapki w górę, komentarze, subskrypcje i będziecie wyczekiwać na kolejne cringe'owe odcinki z mojego bardzo smutnego życia. Dziękuję za obecność, dziękuję za obejrzenie do końca. Dziękuję też osobie, która pomogła mi w edycji tego filmiku, czyli Sandrze, bo jednak Movie Maker ma ograniczone możliwości. Tak czy siak, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie!